Co to jest to, to, to różowe?
No to są jelitka, wątróbka, żołądek. A to jest głowa, tam jest głowa prosiaka.
Serce.
Witajcie, dzisiaj mamy bardzo słoneczny dzień, więc jest okazja, żeby uprać ten duży przedsionek. Jak wiecie, on został posikany przez koty tutaj na kempingu i dzisiaj planuję go umyć. Tutaj będę go rozkładał, więc za chwilę odjadę samochodem, będę miał plac do zrobienia tego. Ale najpierw pokażę Wam, czym to będę czyścił. Tutaj mam taki środek do prania dywanów i do prania tapczanów. Niestety nie znalazłem takiego środka, o którym pisaliście, do neutralizacji zapachów w sklepie zoologicznym, do neutralizacji moczu kociego. Ale jak to nie pomoże, to, to dopiero to będę szukał. Będę prał octem i sodą, ponieważ jest to domowy sposób na zwalczanie zapachów kocich, więc jak to nie pomoże, to dopiero wtedy kupię preparat do neutralizacji zapachów w sklepie zoologicznym. Przedsionek mam tutaj z tyłu, będę go teraz rozkładał i czyścił gąbką do naczyń. Przebiorę się jeszcze w jakieś gorsze ciuchy i zaczynamy robotę. No i tak to wygląda. I teraz będę czyścił. Zaczniemy od tego miejsca, bo tutaj gdzieś te koty weszły i gdzieś tutaj na tym dachu osikały. Nie wiem, czy nie to. Coś tutaj powoduje, że bardzo śmierdzi. Nadia mi pomaga, zraszamy to wodą wszystko.
Kupa się nie zmyje.
Ania ma sodę. Sypiemy sodą i polewamy octem. Ale to już w rękawiczkach. No i szorujemy. Tak będziemy robić chyba z dwie godziny. No i minęło gdzieś z pół godziny, wyczyściłem cały dach. Teraz obrócę to do góry nogami i umyję pod spodem. Szymek, nie lej mnie. Ustawiam kamerę i obracamy.
Kiedy mogę strzelać?
Jak ja obrócę. Ja jeszcze nie. Nie, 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 nie. Możesz teraz strzelać, Szymuś, dawaj. I jak widzicie, góra przedsionka umyta. Polałem to wszystko wodą, jest czyściutkie. Ale teraz muszę to gdzieś wysuszyć. I sprawdzałem z tyłu tą szynę, ale z tyłu szyna nie ma takiego wcięcia. Tu jest takie wcięcie, tu jest takie wcięcie, a z tej strony nie ma tego wcięcia. I tak samo z drugiej strony nie ma tego wcięcia. Chciałem to tutaj zawiesić, żeby sobie schło. Niestety tego tutaj nie ma, więc yy, wciągnę to z tej strony do połowy przyczepy. No i w słoneczku będzie schło.
No i jak widzicie, za dużo to nie dało, ponieważ nasunąłem tylko nogę jakby, a cała reszta została, więc jakoś to tutaj rozwiesimy, niech sobie ścieka. Tutaj zaczepiłem okretkę i zobaczcie, sobie schnie. Podłożyłem jeszcze stół, niech sobie schnie, a ja teraz zabieram się za ściany boczne. No i tak to ostatecznie, moi drodzy, wygląda. Jak widzicie, cztery ściany, czwarta się suszy tam, a ten sufit już jest suchy. Zaraz będę mógł go zwinąć. No i zobaczcie, gąbka wytarta, robota zrobiona. Idę na lody. Lody nam zostały ze wczoraj. Tutaj mamy zamrażarkę. No, w spokoju sobie zjem tego loda. Dzieci poszły z Kasią na plażę, więc mam chwilę dla siebie. A za chwilę będę zmywał naczynia, bo już jest pełny zlew. Ciągle coś. Szkoda, że zmywarki nie ma. Ostatnio Michał, kapitan przyczepa, pokazywał jakiegoś pana, który ma kampera ze zmywarką. No super pomysł. Jakby tutaj była zmywarka, to by po prostu był luksus. Dzisiaj poszedł odcinek, w którym poprosiłem was o zadawanie pytań do Q and A. Także poczytam sobie wasze pytania i przygotuję odpowiedzi. I może jutro albo w pojutrze zrobimy z Kasią ten właśnie film, w którym odpowiadamy na wasze pytania. Przeczytam pierwsze lepsze z brzegu. Pierwsze lepsze z brzegu brzmi: Oliwier Trawiński. Czy zawsze trzeba wlewać płyn do kasy, do kasety W C? <laughs> To jest pytanie. Nie zawsze trzeba. Czasami nam się zapomni, ale wtedy przy wylewaniu tej kasety bardzo nieprzyjemny zapach jest. Także jak wlejesz, po prostu jest łatwiej i przyjemniej oczyszczać tą kasetę. No i jak ktoś się załatwia, to no po prostu nie czuć tego smrodu tak bardzo. Dobra, ale Q and A będzie w następnym odcinku. Ja teraz jem loda. Zachodzi już pomału słońce, a my przyjechaliśmy jeszcze do Alicante, żeby zwiedzić takie figury woskowe. To znaczy, że Kasia wie dokładnie, co to jest.
Nie no, idziemy do szopki, która znajduje się w holu ratusza.
Aha.
Bardzo duże figury tam są. Może jeszcze uda nam się pójść do Muzeum de Belenes. To jest drugie muzeum szopki bożonarodzeniowej.
Aha. Jesteśmy przy ratuszu w Alicante i zobaczcie, jaka to jest piękna choinka. Jak się ściemni Kasia zaraz, to będzie fajnie widać. No, Szymuś coś wam powie, że wchodzimy do, do właśnie tej bramy, którą tutaj widzicie przed nami. Tu wchodzimy, bo to jest ratusz, a w ratuszu jest coś ciekawego. I zobaczcie, od razu po lewej stronie jest przepiękny krajobraz jerozolimski. Jak tu pięknie. To to nawet nie jest szopka, to jest po prostu tutaj miasto. Wygląda tak realistycznie, że hej, co?
I żywa trawa tam.
Ania znalazła małe łabędzie.
To jest naprawdę wspaniale. Musicie tutaj przyjść, jak przyje- przyjedziecie zimą.
Patrzcie to!
Patrzcie, tam są indyki.
Indyk i, i króliczki!
Świetnie. Tam, w zagrodzie.
Wow!
Dobra, ja to nagram z, ze zbliżenia. Królowie, no. Tutaj pani pierze.
To jest Maryja!
To nie jest Maryja. To jest jakaś inna pani. Tutaj jest anioł. Zobaczcie, tu jest anioł, który się objawił pastuszkom. A teraz zobaczcie, co jest z drugiej strony. Są przeogromne figury. Kasia, staniesz obok jednej? Pokażemy, jaka Kasia jest malutka przy nich. <laughs> Patrz, ona ma... No tak, ale ta figura ma trzy i pół metra. Ania wygląda jak krasnoludek przy tej pani.
Jejku, naprawdę.
Ja mam metr osiemdziesiąt cztery.
Czyli nie wiem, ponad dwa, dwa razy ty.
I doszliśmy do Muzeum Belenes w Alicante. Jak pamiętacie, byliśmy tutaj rok temu i zawsze było zamknięte, a teraz jest otwarte, więc wchodzimy. Są różne figurki.
Z różnych szopek, bo...
No właśnie, z różnych szopek. I ludzie pewnie tutaj przynosili. Zobaczcie, to są takie malutkie. Różne takie serie. Tutaj żółta seria.
Ja powiem ci, że są miasta, tam jest Barcelona, Girona.
Tak? Aha.
Tak, są z różnych miast.
O, z różnych miast.
I tu coś Murcja pisze.
No, o, tutaj są takie japońskie albo chińskie. Tutaj są takie wbudowane w ścianę. I zobaczcie, Nazaret. Dom w Nazarecie. Tutaj mamy Egipt. Tutaj jesteśmy w Epifanii. I tak to wszystko wygląda. Pójdziemy jeszcze do innego pokoju. O, Ania już tam jest. Chodźcie, zobaczymy. O, jak tu dużo jeszcze do zwiedzania. Jakie piękne. Czekaj, Ania. Zobaczcie. Niesamowite. Co? Co ty tu masz?
Pływa jej dziecko.
Ach, to jest ten.
Odpływa jej dziecko.
Mojżesz.
I stawik.
No, fajne to. Ale normalnie ten staw, tą wodę zrobili z jakiejś galaretki. I tu jest piękne, zobaczcie.
Obraz trzy D. Co tam masz?
Hmm?
Wow, jakie super, no.
Kaktusy. To jest kaktusy.
Przepięknie tu jest.
Chyba to dla dzieci. Bo nie do... O, ptaszki!
Mhm. I tu jeszcze mamy. Nie chcę wam robić cienia kamerą, ale naprawdę ktoś się postarał, żeby to zrobić. Ania coś odkryła. Wow, Ania, całe miasto. Ale fajnie.
I owieczki.
No i tutaj nie ma szyby, można sobie tam wjechać kamerą i nagrać to wszystko. Owieczki.
Lubię i kot.
Kota mamy, zobaczcie.
A tu jest nawet żółw.
I żółw.
Hmm?
A teraz ja wam pokażę, chodźcie tam. Cała makieta, a tu już mamy za szybą. Cała makieta miasta.
Tata, to są góry.
O, patrzcie, tu jest słoń. Jakaś karawana ze słoniem. Ktoś bogaty.
Tu jest osioł i krowa. Tak.
Gdzie?
I to.
No ale nie dotykaj, Nadisia.
I nawet tam jest i kura.
No.
Można dotykać mek. Tu idą owieczki. Trawka. Prawdziwa trawka i to prawdziwe.
Świetne. Naprawdę polecamy tutaj, żebyście przyjechali. Jak będziecie w Alicante, to koniecznie, ale ładnie. A tutaj co jest? Jaka studnia, zobaczcie. I tam się pieniądze wrzuca. Ale tu jest wody, zobaczcie, to jest prawdziwa woda, prawdziwa woda.
Pokaż. Podnieś mnie.
Skrapla się od studni.
Pod...
Podnosimy Szymusia.
Mi podnieś.
Szymuś wrzuca pieniążek, bo znalazł.
Na to. Wrzuć.
Wrzucaj, Szymuś.
Wrzuć, Szymek.
Tam jest chyba z osiem metrów. Wrzucaj. O, super.
Pokaż.
Wpadła.
Pokaż.
<laughs> Teraz Ania.
A ja nie mam pieniążka.
Nie masz pieniążka? To wrzuć bitcoina.
Mogę drugi raz? Ale nie mam.
Ania wrzuca.
Nie.
No wrzucaj. Uuu, psz.
Teraz powiem życzenie.
Tata, a mogę tutaj wejść?
Co byś chciała?
Ja chciałabym prawdziwego chomika.
Nie no.
I życzenie moje się spełni?
Nie wiem.
Tata, tatuś, podniesiesz?
Chyba nie. Podniosę. Czekaj, czekaj, tylko Nadia wrzuca. Piu.
Aha.
<laughs> Szymek teraz wrzuca.
Jest drugi.
Już nie masz pieniędzy, tata?
Nie mam pieniędzy, nie możemy wrócić do Polski. Wszystko wrzuciliśmy. Żartowałem, mam, mam jeszcze. Tak dla informacji powiem wam, że to muzeum jest za darmo, także wchodzi się tutaj i nie ma biletów, nic się nie płaci, a można bardzo miło spędzić czas. Także w opisie dam wam link do tego miejsca. A tutaj mamy świątynię żydowską. Ostatnio ktoś się w komentarzach kłócił z kimś, jak wygląda gwiazda żydowska. Tak wygląda gwiazda Dawidowa. To nie jest pentagram. A teraz wam pokażemy rzeźnika. Tutaj jest figurka rzeźnika.
Ej, patrzcie, patrzcie.
Przepraszam, Nadinka, zobaczcie, jest świnia rozkrojona.
Patrzcie, tu mają sieci ryb i ma, tu mają sieci ryb i rybę.
No i ją po prostu przyrządza. A, tu są rybacy, dobra.
A gdzie...
Jakie tu są jeszcze zawody? Tutaj nie wiem, jaki to jest zawód. Coś tam miesza, a ten to rozprasowuje. Może takie tablice glinowe i na tym zapisywali jakieś informacje.
Tata, co to jest to, to, to różowe?
No to są jelitka, wątróbka, żołądek. A to jest głowa. Tam jest głowa prosiaka.
Serce też chyba.
A ciekawe, jaki to jest zawód. Tutaj pan siedzi i jakieś sznurki wiąże. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, co on robi. Tam jakiś śrubokręt taki, który przebił przez linę. A to jest najlepszy zawód świata, zawód leń. No i już wyszliśmy i zobaczcie, już się ciemno robi.
Ja cię gonię, Berek. Uciekam. Będziesz się ze mną bawił w berka.
Będę.
To goń mnie.
Dobra.
Berek.
<laughs> A co ten Mikołaj robi? Poczekaj, Szymuś, poczekaj. On wychodzi z komina chyba.
Tata, dzwony!
No dzwony.
Chodzi.
Ale co on robi, ten Mikołaj? Patrzcie, wychodzi z komina.
No cześć!
<laughs> I teraz się będzie chował. Chowa się, papa Mikołaju.
Papa Mikołaju!
Kasia robi fotkę na Instagrama.
<laughs> Nie wiem, czy na Instagrama.
Nigdy nie ma czasu wrzucać, nie?
Na pewno na pamiątkę.
Goń mnie, mały, goń!